23 marca, stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Dlatego święty Józef jest przyzywany jako opiekun nieszczęśliwych, potrzebujących, wygnańców, cierpiących, ubogich, umierających. I właśnie dlatego Kościół nie może nie kochać przede wszystkim ostatnich, ponieważ Jezus umiłował ich szczególnie, sam utożsamił się z nimi. Od Józefa musimy nauczyć się tej samej troski i odpowiedzialności. Kochać Dziecię i Jego Matkę, kochać sakramenty i miłosierdzie, kochać Kościół i ubogich. Każde z nich jest zawsze Dziecięciem i Jego Matką. Patris Corde, punkt 5. Panie, zwłaszcza dziś, kiedy wielu z nas przebywa zamkniętych w swoich domach, albo przynajmniej unika kontaktów z innymi, łatwo mi zamknąć się w swoim świecie, świecie moich problemów, kłopotów, potrzeb. Przepraszam Cię za to. Przyszedłeś po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno, byśmy poznali smak Bożej rodziny, wzajemnych relacji, dobrych więzi, przyjaźni, braterstwa, wsparcia. Proszę Cię, bym szczerze zapragnął relacji z innymi, bym dostrzegł ludzi wokół siebie, a szczególnie, żebym codziennie widział tych, którzy potrzebują mojej pomocy. Daj mi proszę łaskę przeżywania mojego bycia w Kościele jako bycia w konkretnej wspólnocie i tworzenia w Twoim duchu relacji z bliźnimi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.